szesnasty dzień to była pentatonika, siedemnasty dzień to też pentatonika. Włączmy w siedemnastym dniu, <laughs> żeby było bardziej aktualnie. Tutaj też się dowiedziałem właśnie ostatnio dzięki Marcin. W ogóle piszecie mi uwagi na priv często i to, to mi też dużo daje. Bardzo dziękuję za nie. To wspiera ten proces samouczenia się, bo ja potem szukam, faktycznie dowiaduję się, czy, czy, czy macie rację i tak dalej, <laughs> i tak dalej i naprawdę to pomaga. Także, także jak najwięcej takich uwag poproszę na priv. W komentarzach też możecie, nie ma problemu. Dowiedziałem się właśnie, że robienie wibrata palcem to jest <laughs> bardzo zły pomysł. No i tu, tu na przykład oglądając to wideo widzę podstawowy problem techniczny właśnie. Gdy gram czwartym, dla gitarzystów to jest trzeci palec, tym palcem. Jak nim przyciskam, to piąty mi się spina w tej ręce w zasadzie. Zaraz to będzie lepiej widać. O, tu, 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 tu. Dokładnie w tym miejscu. O, to jest do poprawienia na pewno. To wynika ze, ze słabego czwartego palca, to jestem pewien, bo to samo jest na pianie. W ogóle sądzę, że no granie, granie na pianinie bardzo dużo mi dało pod kątem te, tego, że mam palce sprawne i też motorycznie dużo szybciej to łapię. Jestem ciekaw, kiedy będzie ten taki pierwszy sufit, że, że już tak z dnia na dzień nie będzie widać tego postępu. A póki co z dnia na dzień widzę, widzę rezultaty, także oby tak dalej. Tak, o ile jestem tutaj właśnie na tych wyższych strunach, to nie mam problemu jakiegoś z ułożeniem palców, ale schodząc niżej one się zaczynają właśnie już krzywić. I zwłaszcza jak czwartego używam, to tutaj się dzieje coś niefajnego. Muszę powalczyć z tym. Wejdźmy w moje archiwum, bo, bo tych nagrań jeszcze nie ma, jak to nagrywam, ale one już są, jak widzicie to nagranie. No i tu właśnie zacząłem robić te practice routiny. Po dwóch dniach, nagry- po trzech dniach nagrywania tych practice routinów uznałem, że to będzie nieciekawe do oglądania. Jak się ćwiczy cokolwiek, ci co grają na instrumentach i co mają jakieś efekty wiedzą, że no nie wystarczy raz poćwiczyć czegoś, tylko trzeba to powtarzać ciągle, tak? Że jakbym powtarzał ciągle to samo i nagrywał <laughs> o tym filmy, to każdy film byłby taki sam, więc bez sensu. Uznałem, że, że teraz poćwiczę poza kamerą. No, na, na koniec challenge'u pochwalę się rezultatami. No i ostatni filmik, tutaj zaszalałem z dwóch ujęć. Jesteśmy w bemol. Tu jest już lepiej. Jest duży progres. Dalej to samo, jak gram czwartym palcem, to piąty się chowa, piąty się spina. Muszę, muszę nad tym popracować. To już widzę na pewno. I, i właśnie tak, takie rzeczy jeszcze. To, to jest kwestia niedociskania. I jeszcze to, co widzę, z której strony progu ja przyciskam tą strunę? No, gdybym się nie nagrał, to bym tego nie zauważył. Strunę powinno się przyciskać tutaj, przy progu, a ja to robię tutaj. Ja rozumiem, czemu tak robię. To mam właśnie dylemat pomiędzy tym, czy, czy grać na tym progu yy, tym palcem, czy tym palcem. Czyli dla gitarzystów trzeci i czwarty. Bo Ale jak gram czwartym, to nie dosięgam troszeczkę, muszę porozciągać te palce. Piąty by spokojnie dosięgnął tutaj, a czwarty, no trudno jest tak rozszerzyć. A, Insta F B, czyli ja tą krótszą wersję włączyłem. No nieważne. Podsumowując, w momencie, gdy wy będziecie to oglądać, to ja będę jakby w tle pracować, ćwiczyć. Ach, dziękuję wszystkim tym, którzy obserwowali moje poczynania. Dostałem bardzo dużo wiadomości od was odnośnie tego, że wam się to podoba, że, że enjoyujecie <laughs> oglądanie tego, także bardzo mi miło. Mimo wszystko zamysł był trochę inny, ja to robię tak trochę dla siebie. Chcę się przy okazji nauczyć robić filmy i mieć powód, żeby poćwiczyć na instrumencie. Ale jeżeli komuś się to podoba, to, to tym bardziej jestem bardzo zadowolony. E, widzimy się około trzydziestego dnia, zacznę już coś publikować z graniem i zobaczymy, co udało mi się osiągnąć. A jeżeli chcecie zobaczyć, co będę robić potem, to koniecznie zasubskrybujcie kanał albo wejdźcie na mojego Instagrama. Nawet myślę, że bardziej na Instagramie będę działać w najbliższym czasie. Tam będę więcej rzeczy publikować. Na Facebooku raczej będę to robić rzadko, więc jeżeli chcecie być na bieżąco z tym, co będę wymyślać dalej, <laughs> a coś na pewno będę, to, to koniecznie, koniecznie wbijajcie. W profilu mam u siebie na Facebooku link do mojego Instagrama, a no link do YouTube'a to, to, to będzie przy tym filmie. Do zobaczenia i widzimy się w przyszłych dniach. Hej, trzymajcie się.